Jeszcze trochę pozostając w tym temacie, tak się zastanawiałem, co by było, gdyby w świecie zwierząt były takie problemy, wiecie, z tożsamością płciową, tożsamością seksualną. Nie wiem, no, koza z brodą może to nie jest dobry przykład, ale wyobraźcie sobie sytuację, że wieziecie psa do weterynarza na kastrację, a on się cieszy. Bo w głębi duszy zawsze chciał być suką i wreszcie będzie mógł się poczuć dobrze w swoim ciele. Albo na przykład, nie wiem, Lew Leon, który protestuje przeciwko samczemu dyktatowi posiadania bujnej grzywy, najchętniej ogoliłby się na łyso i razem z lwicami hasał po sawannie i polował na gazelę. Tyle, że lwice już nie polują na gazele, ponieważ postępowa społeczność lwów uznała polowanie za czyn barbarzyński i przeszła na friganizm. Co z kolei sprawiło, że hieny i sępy wyginęły, zanim zdążyły zdać sobie sprawę z tego, że są zwierzęcymi hipsterami, ponieważ jadły padlinę, zanim stało się to modne. Idźmy dalej. Pszczoła Alicja, czytelniczka pasieki politycznej, wszczęła raban w ulu, że trutnie się opierdalają, a powinny dzielić się obowiązkami pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ej, ja, ja wszystko rozumiem, ale to klaskał facet. Nie, spoko. E, no i ostatni, w kurniku zawrzało, bo kogut Janusz wlazł na grzędę i nasrał do koszyka, usiłując znieść jajo. No. E, zupełnie inny temat teraz. I pewnie już sobie zdaliście sprawę z tego, że nie wymawiam R. Spoko. E, to jest masakra, bo ta wada odbiera wszelki smak, wszelką soczystość, wszelką moc słowu kurwa. A to słowo to jest w tym momencie połowa języka polskiego, no. Nie wiem, może wy mi powiecie, jaką trzeba być złośliwą mędą, żeby właśnie tę wadę wymowy nazwać reraniem. Ja tego nie wymyśliłem, to jest autentyk. Jeszcze wiecie, ja to ja jakoś sobie radzę, chodziłem do logopedy i tak dalej, nie? Ale znam kolesia, który przedstawiał się mówiąc: dzień dobry, nazywam się Radomir Raut i mam problem z reraniem. Co? No ja nie wymawiam R. Co, jesteś upośledzony? O co chodzi? Spierdalaj! To jest wada wymowy, która sprawia, że nikt nie traktuje was poważnie. No nie, wyobraźcie sobie tego dresa, nie? Który do was podchodzi. Jakiś problem, kurwa? Ale tak nie zareagujecie. Nie zareagujecie na takiego dresa w taki sposób, bo wtedy dostaniecie wpierdol. I to będzie bolało tak samo. Albo nie, kto potraktuje poważnie polityka, który swoje przemówienie zaczyna od drodze rodacy. Chociaż Chyba takiego znacie. Ja. Um, w tym samym temacie pozostając jest re reklama pewnego leku, którego nazwy nie wymówię poprawnie. Braveran. Mogę kurwa mówić? Braveran, lek na potencję, zażyj na godzinę przed stosunkiem. To jest ewidentnie jedna z tych reklam, które prezentują świat idealny. Wiecie, to jest ten świat, gdzie rodzina to jest dwa plus dwa, ojciec jest bohaterem w swoim domu, matka ma zawsze pomysł na obiad, dzieci... Dzieci to jest oczywiście chłopczyk, dziewczynka, nie wkurwiają całej chaty. Znowu pytanie do panów. Jaki facet wie o seksie na godzinę przed faktem? Nie ma takich ludzi! Znaczy, okej. Są trzy typy ludzi, który, dla których ta pigułka może pomóc. Typ pierwszy, facet, który idzie na dziwki. Owszem, jesteś w stanie to zaplanować, tylko że jest to ryzykowne i głupie. Dlaczego ryzykowne? No, źle wymierzysz czas. Spóźnisz się, nie wiem, autobus ci ucieknie, nie wiem, utkniesz w korku i popierdalasz przez miasto z zajebistym namiotem. Dlaczego jest to głupie? Facet, zapłaciłeś za seks, niech się kurwa męczy. Typ drugi, masturbacja. Tylko jakim trzeba być desperatem, żeby łykać pigułkę, żeby móc sobie zmarszczyć. Zostawię was z tą myślą w ogóle, jak będziecie wracać do domu, niech was prześladuje z tyłu głowy, nie? E, typ trzeci. Seks wiejski. Co to jest seks wiejski? To jest taki rodzaj seksu, kiedy partnerka mówi me. Tylko że te trzy typy to są skrajności. Znaczy, mam taką nadzieję, nie? Jeśli kogoś obraziłem, przepraszam. Ale normalny facet nie ma takiego komfortu. No bo co? Kochanie, szykuj się, za godzinę będę ci dymał. Foch miesiąca! Nic nie dostaniecie.